Dzisiaj zbuduję działający samolot w Dead Rails, a najlepsze jest to, że on strzela i lata prawie sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Oglądaj film do końca, jeśli jesteś ciekawy, jak udało mi się go zrobić. A więc, proszę państwa, żeby zbudować ten samolot, będziemy potrzebować dwóch rzeczy. Wózka do konia, który został ostatnio dodany w aktualizacji i który można znaleźć w stodole, i zwykłej strzelającej wieżyczki. Czyli nie jest to jakoś skomplikowane, najtrudniejsze jest znalezienie stodoły, bo ona respi się dość rzadko. Czyli nasza obecna misja to jest znaleźć stodołę, proszę państwa. Tymczasem, kurde, trzeba tego zombiaka, pół, rozwalić, leżysz. Wyszedłeś z doktora, raczej byś teraz go potrzebował, ziomek, po tym hicie z łopaty, który ode mnie dostałeś. Wow, ej, ej, czy u doktora jest zawsze taki dobry lód, siodło, bandaże, złoto, wszystko. No kurde, wszystko tutaj jest mega dobrze. No jak tak szybko noc, dopiero zaczęliśmy, halo. Generalnie w nocy jest lipa, bo jest ciemno i jest mgła, więc mogę przeoczyć stodołę, kurde, a ona jest tak dość mocno ukryta. Dobra, całe szczęście udało się dojechać, kurde, do posterunku przez tą noc. Mamy to złoto, idziemy to wszystko posprzedawać. Bratku, co się dzieje? Wyglądasz, jakbyś miał problem. A ty co, przyszedłeś na zakupy, czy co? Konie przejęły ten posterunek, proszę państwa. Yeah, dużo pieniędzy. Wiadomo, będzie trzeba trochę zarobić też hajsu, żeby kupić wieżyczkę, bo wieżyczka tam kosztuje ile? sto dwadzieścia dolarów? Dobra, zabieramy konika na misję i let's go! Czuję, że stodoła i samolot jest coraz bliżej. Z tego co wiem, to stodoły są najczęściej po dwudziestym kilometrze. My mamy jedenaście kilometrów. Ale sztos, mamy obóz kowboi! Ile ich jest? Jeden? Z jeden to sobie na luzie poradzę. No dobra, jest jeden, normalnie go patrzcie, walę go na bombę. Tu, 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 tu. O, ej, ty konia byś mi zastrzelił! Ej, dobra, on ma, on ma dobrą broń, on ma dobrą broń, możemy zabić, możemy zabić, możemy zabić. Eee, tam gdzie ty możesz mnie zabić, stary? Mamy wieżyczki! Czyli nie musimy już kupować. O, stary, o, stary, mamy też płytę pancerzową, rewolwery, pistole. O Jezu, stary. I on sam pilnował takiego łupu? Ole sztos. No nie, czy to jest noc wilkołaków? Nienawidzę nocy wilkołaków, przysięgam. <gasps> O kurde, jedź, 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 jedź. Dobra, walę, walę go. Ole miałem farta, ty. Nie mogę teraz zginąć. O kurde, drugi jest za mną. O bracie, o bracie, uciekamy. Nie mam już amunicji. W ekwipunku mam amunicję. Dobra, w trakcie jazdy wyrzucę amunicję, podniosę ją i szybko załaduję rewolwer. Dobra, wyrzucam, wyrzucam, węgiel wyrzuciłem, gdzie jest amunicja? Dobra, jest amunicja. Dobra, zeskakuję z konia szybko do amunicji, ładuj, ładuj, ładuj. Dobra, mamy amunicję, mamy, oj, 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 mamy amunicję, ładuję, ładuję. Leżycie, kurde, patrzcie, jaka ekipa mnie goni. Ale jazda! Aha, zrobił się dzień i zniknęli wszyscy. Jest! Mamy stodołę, którą szukaliśmy, proszę państwa. W końcu ją znaleźliśmy. Kurde, będziemy mogli skonstruować samolot teraz. W końcu, Jezu, ale się ekscytuję tym. Dobra, tylko czy jest w środku ten wózek do konia? Jest, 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 jest! Mamy wózek, mamy wózek w środku. Trzeba się szybko pozbyć zombiaków. No nie gadaj, że czerwony księżyc się robi. Serio, no tylko nie teraz, proszę. No nie, jak umrę teraz, to się zapłaczę, serio, no nie. Dobra, zabici, szybko po wózek, szybko po wózek. Dobra, jest wózek, jest wózek, biorę go. Szybko na konia i spadamy stąd. Widać już pociąg, tylko żeby dojechać do niego. O nie, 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 błagam, błagam, zostaw mnie teraz, zostaw mnie! A, zbugował się na mnie, jest na koniu, zabije mnie, zabije mnie, zabije mnie, mam mało życia, mam strasznie, szybko na konia, nie, kolejny, uciekaj, uciekaj, nie, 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 o Jezu, nie mam życia, już nie mam życia, już nie mam życia, już nie mam życia, już, no i nie, Jest! Mamy stodołę, kurde, i od razu obok posterunku, czyli zaraz idziemy normalnie po ten wózek i będziemy konstruować samolot w posterunku, ale kozak. Dobra, jesteśmy już obok stodoły, mamy shotguna, więc kurde raczej przeżyjemy, zabijemy wszystkie zombie i bierzemy ten wózek. Oby ten wózek tutaj był. Jest, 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 mamy wózek, dobra, jest! Boom, boom, nara! I oto on, proszę państwa, główna część naszego samolotu. Bierzemy to i jedziemy, kurde, z powrotem. I dobra, teraz tak, wyciągamy sobie to, bierzemy naszą wieżyczkę, proszę państwa. Oczywiście nie mogło się obyć bez kłopotów. Ej, dobra, wilkołaki mnie zaatakowały, wilkołaki zaatakowały posterunek, zabieramy to i uciekamy, o kurde, dobra, dawaj go, dawaj go. O, kolejny, come on, uciekaj mi stąd. Nie pozwolę stracić mojego samolotu. Czemu każda noc jest z wilkołakami? Nie, no jak zginę i stracę wózek, to jest tragedia. Dobra, wieżyczki znowu mają amunicję, dobra, poradzimy sobie, poradzimy sobie. Kolejnego wilkołaka słyszę, oj, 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 oj. Boże, dajcie już dzień, proszę, dajcie już dzień. O Jezu, jak dobrze robi się dzień, dobra, konstruujemy samolot. Dobra, to jakoś trzeba umieścić tutaj. I dobra, proszę państwa, wielkopomna chwila, próbujemy tym wystartować, próbujemy latać, siadamy, bierzemy w rękę. I ty lata bez kitu, normalnie ty lata. Ty, patrzcie, co się dzieje, normalnie lecimy nad pustynią, jak wysoko. Patrzcie, to normalnie nad zamkiem jesteśmy, możemy do zamku wlecieć. Ej, co? sto siedemdziesiąt na godzinę prawie lecieliśmy? Dobra, lecimy tak na koniec mapy, przechodzimy tak grę. Ten samolot leci trzy razy szybciej niż jedzie pociąg, czajcie to? Ło, normalnie nad skałami przelatujemy. Ej, trzeba jakiegoś zombiaka zastrzelić z tego. Oj, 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 lekkie kłopoty, turbulencja, spadamy, spadamy, spadamy. Dobra, dobra, uratowane, spokojnie. O, patrzcie to, będziemy zaraz przelatywać nad wioską. Normalnie ostrzał z góry im robimy. Patrzcie to, bu, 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 du, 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 du. Ciekawe, czy trafiłem kogoś. O nie, o nie, spadam, spadam, wioskę jest pełno zombie. O, dobra, uratowane. Jo, mamy kolejny posterunek. W ogóle jak szybko przeleciliśmy z posterunku do posterunku, mega szybko. Oho, robi się noc, oho, i burza jeszcze chyba, ej. Czy mnie może walnąć piorun? Ale by było, jakby mnie piorun walnął. Ty, widzieliście to? Piorun pode mną. Kurde, ledwo widzę tory, więc mam nadzieję, że dobrze lecę. Dobra, robi się dzień. W ogóle jak fajnie jest nie musieć kupować węgla do tej maszyny. W ogóle lecisz sobie i nie przejmujesz się niczym. Dobra, próbuję jakiegoś zombiaka ustrzelić. Kurde, może teraz się uda. Ty, dostał ktoś chyba, dostał chyba. Ostrzał z góry! Ej, do, dobra, znowu kogoś trafiłem. Patrzcie to, bo jest ten pasek zielony życia. Jest ten pasek zielony życia. Patrzcie, kowboje na dole, oni patrzą na mnie i tak. O matko jedyna! Co to jest? Buzię widzę! Oho, a tu chłopaki mają swój obóz chyba. No dzień dobry, panowie. Dobra, pierwsze lądowanie maszyną. Oj, dobra, udało się. Dobra, zabijamy ich, zabijamy ich. W ogóle co oni sobie myślą? Jakiś typ przyleciał wehikułem latającym do nich. O no, no, panowie, fajne rzeczy tu macie. Amunicja mi się przyda, dzięki. Banjo, uwielbiam banjo. O kurde, zrobiła się czerwona noc. Uciekamy, uciekamy do samolotu. Wilkołaki w tej grze są najgorsze, kurde, tylko żeby dobrze wystartować. Startujemy. Dobra, to jest maszyna, niezawodna maszyna, najlepszy samolot ever. Ej, myślicie, że wampiry będą się respić na moim samolocie? Dolecieliśmy na koniec gry, strzelają do mnie, strzelają do mnie z fortu. Spadam, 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 nie, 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 nie.
O, dobra, uratowałem, ale nie wiem, gdzie jestem. Dobra, robi się dzień. Ło, ale jestem wysoko, co jest grane? Dobra, chyba tutaj jest bezpiecznie, lądujemy tutaj. Wow, ale przywaliłem o ziemię. Wow, kowboje, kowboje atakują! Wow, giniesz, giniesz. O, <laughs> mój samolot! Ej, umrę, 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 mam mało życia. Ile? Nie mam życia, nie mam życia, nie mogę strzelać, nie mogę strzelać. Co się dzieje? Ło, ło, ty, nie mam życia, nie mogę się leczyć! Ale dostał! Co jest? Przeżyłem to? Niesamowite to jest. Ile mam życia? Ty, coś tu się wydarzyło. Co to było? Dobra, lecimy do fortu ich rozwalić. A co jeśli ja sobie przelecę na drugą stronę bez opuszczania mostu? Haha, i po co mi ten most, cwaniaczki? trzysta I Q movement, nie? Tak rozwalę kowbojów. Patrzcie to, to będzie najlepsza akcja w Dead Rails, jaką zobaczycie. I lecę na maksa w górę, proszę państwa, i skok! Let's go, let's go, let's go, let's go! Dobra, siemanko panowie. I jazda, awantura! Ziomek na wieżyczce, leżysz? O, sporo ich! Ej, dobra, to jest najbardziej hardkorowa chyba akcja, w którą oglądacie w Dead Rails, przysięgam. Patrzę daleko gościa wysnajpię. Pu, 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 pu. Bum, bum, bum. Leczę się. Dobra, ostatni ziutek, cyk, leżysz, wszyscy rozwaleni. Dobra, podlecimy sobie jeszcze moim samolocikiem tam pod ten most, proszę państwa, let's go. O, dobra, ale to lata maszyna, to jest niesamowita maszyna. O kurde. Ej, czy można tutaj wpaść do wody? Ej, nie, mój samolot wpadł do wody. Proszę państwa, ja mam gdzieś to odliczanie. Mój samolot właśnie wpadł do wody, a kapitan zawsze idzie na dno ze swoim statkiem, więc tara! Dzięki za oglądanie, obejrzyj koniecznie ten film i do zobaczenia. Elo!